Jest po prawej będzie, no.
Minus sto czterdzieści.
Od pleców mam, od
Brimstone.
Jeden na respie naszym jak coś.
Brimstone dziesięć H P.
Plecy.
On jest na hita.
Brawo.
O kuźwa.
Albo, albo nie wiesz, albo...
Dobra,
No, ładnie, ładnie.
Spike planted.
No, no próbuję jakoś wyciągnąć.
Kurde.
Pytanie by masz.
To cię skrzywdził, Barszczu.
Backside.
One enemy remaining.
Kurwa, moć.
Dawaj, dawaj, dawaj. Motherfucker.
Nice, mordo.
Ale Barszczu. Ulta masz.
O, o, nice. Ja mam ulta, ja mam ulta.
Kuźwa, co on daje?
Down A.
Czekaj, Barszczu.
Nie, on nie czekaj, zabij.
Ja presję. Oj,
Dobra, ale co ty dajesz dzisiaj?
Jeszcze jeden.
Weź.
Chodź tu.